Siemaneczko, z tej strony Kimo, a to kolejny odcinek z Pogadanek. Więc tak, całkiem w sumie dawno nie było takiego typowego odcinka z Pogadanek, gdzie mógłbym po prostu sobie z wami porozmawiać, więc może w sumie zacznijmy od tego, że właśnie teraz miałem trochę cięższy okres na uczelni, ale myślę, że to jakoś nie zauważyliście tego za bardzo, bo no miałem jakieś tam kolokwia i jeszcze tam potem w styczniu będą, więc potem mogą się pojawiać znowu rzadziej odcinki czy coś takiego. No ale pojawił się jakiś odcinek z Lethal Company, który tak średnio się przyjął, niestety, ale właśnie dzięki temu też dzisiaj dojdziemy do sedna tego odcinka. Więc jeszcze z takich głównych tutaj może rzeczy, które mogą was jeszcze jakkolwiek interesować, czyli mianowicie zwycięzcy zarówno konkursu, jeśli chodzi o czapeczki, jak i zwycięzca, jeśli chodzi o losowanie mojego Unusuala. Pyk, pyk, pyk. I jest to, jak widać, Kupson. Sprawdźmy, czy mnie subskrybuje.
Czy ja jestem w subskrypcjach? Muszę być w subskrypcjach, więc szybko sobie sprawdzimy.
Ale widzę, że chyba mnie nie subskrybujesz.
Nie masz w subskrypcjach, masz masz.
Ale niestety mnie nie masz w subskrypcjach, a masz je publiczne, tak jak mówiłem, musisz mieć publiczne subskrypcje, żeby móc mnie subskrybować, żebym widział, znaczy, że mnie subskrybujesz, a ty mnie nie subskrybujesz. No niestety, Kupson, wygrałbyś, nie masz subskrypcji.
Jeszcze mogę ewentualnie sprawdzić tutaj. Chociaż wątpię. Oczywiście, że nie ma. Niestety Gibson, nie ma subskrypcji. Miałbyś subskrypcję, nie było problemu. Nie ma subskrypcji. To niestety nie otrzymujesz. Dobra, więc
Pick another winner. Start. Small game. Small Rage Man. I nie masz publicznych subskrypcji. No niestety. Wiem, że i tak mnie pewnie subskrybujesz. Pomagałeś mi w różnych rzeczach, ale nie masz publicznych subskrypcji.
lecimy kolejnego, czyli pyk. Krócik. Nie ma tutaj w tym komentarzu biorę udział, niestety, więc nie wygrywasz, bo to był jeden z takich głównych jakby aspektów, że chciał w komentarzu biorę udział. Tutaj nie ma biorę udział, więc klikam. Uwaga. Może kolejny raz, niestety, ale już chciał się udział, więc znaczy nie subskrybujesz mnie, niestety. Klikam winner. Lufox, nie masz, że bierzesz udział. Klikam winner. Kurde, normalnie ciężko, ciężko.
Lubię placki, biorę udział. Czy ty mnie subskrybujesz, lubię placki? Niestety restrykcyjnie muszę do tego podejść i też mnie nie subskrybuje. A, jest subskrypcja. Lubię placki, zgłoś się. Jeszcze tak dla pewności sprawdzę. Wyszukuję, czyli to oznacza, że Kupson mnie nie subskrybuje, ty mnie subskrybujesz. Lubię placki, zgłoś się, napisałeś biorę udział.
I widzisz, nie widziałeś, że od 10, już prawie 10 lat nagrywam i wygrałeś Unusuala. Także wiem, że takie to losowanie, jeśli chodzi o Unusuala, nie było takie dobrze zorganizowane, powiedzmy, bo dużo osób <laughs> czy to nie miało mnie w publicznych subskrypcjach, czy to również w ogóle jakby mnie nie subskrybowali, ale chciałem, żebyście mieli jakby też cały pokaz tego, czyli te pełne 3 minuty chyba mniej więcej wyszły tego, jak wybierałem tę osobę, żeby było takie legit, że to nie jest, że kogoś sobie tak o wybrałem. Ale dobra, jeśli chodzi o loadout, który wam się bardziej podobał, no to wygrał Wojciech Sadowski, także Wojciech Sadowski, zgłoś się, a dostaniesz ode mnie kluczyk. No i również jeszcze przez to, że są święta, Mikołajki i tak dalej, to chciałbym wam taki mały gifcik dać, czyli po prostu również tutaj napiszcie jakieś miłe życzenia świąteczne i po prostu te, które mi się najbardziej jakby będą podobać, to je wybiorę i osoba może zostać nagrodzona kluczykiem. Także dobra, kontynuując, dzisiejszym tematem jest to, że mój generalnie kanał jest jak Team Fortress. I nie jest to jakby złe znaczenie w żadnym stopniu, ponieważ jakby mój kanał sam jest po prostu <laughs> bardzo związany z Team Fortressem, dlatego jakby to na przykład widać na moich filmikach, czy też jakby bardziej na odbiorze waszym, że u mnie filmiki najczęściej i najwięcej mają wyświetleń w momencie właśnie jak coś się dzieje z Team Fortressem. Na przykład wychodzi jakiś update albo coś w tym rodzaju. Zresztą to jest poniekąd też związane z samym contentem, bo nowy content powstaje w momencie, głównie właśnie w momencie jak wychodzą jakieś nowe aktualizacje lub no też powiedzmy zdobędę jakiś pomysł, przy czym widzicie, że jak próbuję na przykład inną grę, mam jakiś pomysł, żeby nagrać sobie inną grę, to tak za dużego odbioru nie ma od was, dlatego jestem skazany po części na ten Team Fortress. Ale tak jak mówię, to nie jest też w sumie w żaden sposób aż tak złe, gdyż wiele, bardzo wiele youtuberów Team Fortressowych tak ma. Jeżeli wiążesz swój kanał głównie z jedną grą, to po części bardzo mocno jesteś od niej uzależniony, można chyba to tak powiedzieć. Ja na przykład zauważyłem w tym roku bardzo duży skok popularności. W ogóle dziwię się, bo ostatnio bardzo mocno jakby zaczął wybijać się mój stary odcinek o nożach, za co jestem bardzo zdziwiony, ale to jest bardzo fajne. Dodatkowe wyświetlenia <laughs> kanału. No i wiecie, tak zauważyłem właśnie jakiś update typu świąteczny, Scream Fortress i tak dalej. Przychodzi nowy content zarówno dla mnie, jak i też w sumie dla innych youtuberów. Wtedy zaczynamy nagrywać jakieś nowe odcinki, dość sporo tych odcinków nagrywać i tak dalej, przez co wy też więcej oglądacie, bo was też to zaczyna interesować. Starzy gracze powiedzmy powracają, często na przykład wiem z własnego doświadczenia, że na przykład wychodzi jakaś nowość do gry, którą kiedyś grałem, to zanim w nią zagram, to często wolę sobie zobaczyć na przykład jakieś aktualizacje, co dodali. Dla przykładu Sons of the Forest. Bardzo wiele update'ów od dnia premiery miał, kiedy ja grałem na premierę właściwie od tamtego momentu wcale, ale mimo to cały czas śledzę jakieś aktualizacje, jakieś dodatki, jak się jakby rozwija ta gra, jakąś fabułę, jak tam wprowadzają i tak dalej. I o wiele bardziej mi zależy na tym, żeby oglądać sobie taki odcinek, bo mnie to jakby ciekawi, ale samemu jakoś do końca tego nie chcę, pomijając fakt tego, że jakby nie mam z kim grać, a ja zazwyczaj gram po prostu w gry z kimś, bo nie lubię samemu jakoś bardzo grać, ale dążę do tego, że mój kanał żyje Team Fortressem i jest w sumie jak taki, no jak Team Fortress. W sumie jak wyjdzie jakaś aktualizacja, teraz zbliżają się święta, może już wyszły, to znowu mój kanał ożyje, znowu trochę większe wyświetlenia mam wrażenie, że zacznie zdobywać, a później przez prawie że pół roku może być taka cisza i znowu nic się nie będzie działo praktycznie chyba do wakacji. Przy czym w wakacje znowu wyjdzie jakaś aktualizacja, później oczywiście standardowo Halloween, znowu święta i tak całe to kółko jakby się zatoczy, bo tak z tego co zauważyłem, to mniej więcej tak jest. Więc jeżeli macie jakieś pomysły, co na przykład zrobić, co na przykład nagrać, może jakąś grę byście chcieli zobaczyć może na kanale, albo coś w tym rodzaju w jakiś inny ciekawy sposób, to na Discordzie mam również kanał Wasze Pomysły na content i możecie właśnie tam podawać jakieś ciekawe może propozycje, niekoniecznie gry, ale może na przykład byście chcieli posłuchać ode mnie na przykład coś a propos, nie wiem, Team Fortressa, jakichś doświadczeń moich związanych z tą grą, albo a propos na przykład broni też więcej coś, może chcielibyście jakiś collab z jakimś youtuberem konkretnym zobaczyć. Prosiłbym was o to, bo tak jak mówię, po świętach w sumie będzie głównie taka cisza w Team Fortressie, gdzie jakoś za dużo takiego konkretnego nie będzie się działo, a chciałbym mimo wszystko, żeby mój kanał jakoś prosperował i ciągle się rozwijał. Zresztą 2000 subskrypcji niedawno mi wybyło, a jeszcze już za niedługo mija dziesięciolecie kanału, także chciałbym to jakoś może uczcić. Ale dobra, to było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, no i przede wszystkim pamiętajcie o życzeniach świątecznych, żebyście pisali jakieś fajne, ciekawe świąteczne życzenia, a ja wybiorę najlepsze i mogę w jakiś sposób je nagrodzić na przykład kluczykiem. To było na tyle, trzymajcie się. Nie.